Firma I T P S A działa na rynku już siedem lat. E, Jesteśmy dystrybutorem e, wielu wiodących e, światowych marek, jeśli chodzi o technologię e, dla medycyny, medycyny estetycznej, dla ginekologii. E, Pracujemy z takimi me-, markami jak e, Deka, e, Palomar Medical, Cynosure, e, Pologen. E, Doskonałym rozwiązaniem dla każdego gabinetu spa, dla gabinetu medycyny estetycznej, e, dla, e, gabinetu kosmetycznego również, e, jest, e, zabieg Endermology. E, najnowsze urządzenia, czyli Integral i Endermolab, e, oferują zarówno zabiegi na twarz i na ciało. E, firma, czyli producent te-, tego, tej technologii to jest L P G Systems, firma francuska, dwadzieścia sześć lat tak naprawdę, e, dopracowuje tą technologię, e, tworzy nowe rozwiązania, e, więc jest to zarówno, e, świetne rozwiązanie dla kobiet, które chcą, e, młodo, pięknie wyglądać, e, świeżo, e, dla osób, które chcą być w świetnej formie, czyli mieć, e, smukłą sylwetkę, bez celulitu, e, jak również dla sportowców, ponieważ, e, no, między innymi tym urządzeniem jest re-, rehabilitowany, e, Ronaldo. Z, z rzeczy tak naprawdę, które, które, z którymi możemy się naprawdę po, po, pochwalić, e, to jest, e, laser do ginekologii estetycznej, e, Mona Lisa Touch, e, który jest dedykowany każdej kobiecie. E, i tak naprawdę rozwiązuje jej problemy na różnych etapach, e, życia. E, mówimy w firmie, że Mona Lisa jest kobietą, e, ponieważ, e, faktycznie przychodzi w-, e, nam z pomocą wtedy, kiedy potrzebujemy, tak? Czyli dla każdej kobiety po porodzie, e, dla kobiet w, w okresie przed, po, pomenopauzalnym, po chorobach nowotworowych, e, po prostu pozwala nam, e, dobrze, zdrowo funkcjonować. E, z ciek-, z ciekawych jeszcze rzeczy, które oferujemy, to jest, e, mamy przyjemność pracować, e, z najskuteczniejszym laserem do usuwania, e, niechcianego owłosienia, e, Vectus. E, serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcą się pozbyć, e, tego problemu na zabiegi, ponieważ zabiegi są, e, skuteczne, e, gwarantują permanentny, trwały efekt, e, i są bezbolesne, więc w pewnym komforcie możemy, e, pożegnać się z tym problemem. I T P S A bierze udział jako główny ekspert w programie Beauty Inspector, który będzie emitowany w telewizji Polsat Cafe, e, od piętnastego października. E, zapraszamy wszystkich do oglądania, ponieważ, e, tam będzie można się dowiedzieć, jak poprawić swój biznes tak naprawdę. E, więcej informacji znajdą Państwo na naszej stronie internetowej, e, w w w kropka i t p s a kropka p l, e, i na naszym Facebooku.